No to siema w kolejnym odcinku nierównej walki. Jak się ma sprawa? Nie nagrywałem znowu ze 2 dni, no bo standardowo milion spraw ważnych i ważniejszych. Woziłem trochę drzewa jakiś czas temu. Dałem wam ostatni odcinek zaległy z wożenia drzewa, bo ogółem Fendta już nie ma na placu. Leje deszcz. Na placu mam rozebranego forwardera, bo za to, że dostałem drzewo, musiałem zrobić przysługę dla leśniczego. I co? Skrzynia. Wracałem do tematu. Skrzynia, którą robiłem w poprzednim filmie, ma już włożony reduktor. Nakrętka jest zakręcona na klej, zabezpieczona blaszką, bez żadnego spawania. Założona już jest pokrywa, założony wałek WOMU. Założone są już wszystkie wodziki, przesuweczki, zadrutowane już jest wszystko tak jak ma być. Dzisiaj rano założyłem dekielek, założyłem cały już wzmacniacz. Oczywiście we wzmacniaczu była wymieniona tuleja, w której się chodzą pierścienie. Wymienione wszystkie łożyska, wymienione co trzeba. Teraz dla świętego spokoju, żeby sprawdzić, wyjęliśmy skrzynię pośrednią. Klient chciał skontrolować, ale tarcza sprzęgła jest prawie nowa. Tu zaświeciłem, wszystko się zgadza. Przymiarem przymierzyłem, zmierzyłem odległość łapek od tarczy, odległość łapek jest książkowa. Także poprawiłem lekko jedną, już jest wyregulowana. Tu skrzynia, może nie jest to idealnie czyste, jest zakurzone, ale jest suche bez oleju, także już teraz nie będę wyciągał karchera na deszczu. Biorę zaraz skrzynię na pasek wciągareczką, zakładam ją z powrotem skrzynię pośrednią. Ten simmering zmienię oczywiście zapobiegawczo. Założę nową mikropompkę. Przejrzę, zobaczę zaraz tutaj napęd pompy. Te koło ma luz, nie wiem, czy tutaj łożysko igiełkowe zmieniać. Zaraz zobaczymy, ale to jest od 1000, a tego nikt nie używa. Ale nie ma tragedii. Na 540 WOMU na pewno zmienię. O, mam jeszcze dwa nowe koszyczki z zapasem. Także zaraz założę i powoli skręcamy go. A ja wam pokażę, jak to wygląda na podwórku, bo tam niestety deszcz leje i mnie wygonił. A teraz się na podwórku przerzuciliśmy z żółtych na zielone. Tata naprawia tutaj Lublina Bożego. Co nie? Dla kolegi, bo wysiadł rozrusznik. A tu stoi Timberjack, właśnie o którym mówiłem, forwarder. I tu się wysypały łożyska na obrocie, nie na skręcie, tylko na obrocie, gdzie on pracuje. To teraz jest osłonięte szmatą, bo nie wycieram, bo tu jest pełno tawotu. Ale nie wycieram go, żeby to nie zardzewiało. Musieliśmy go na szybkości w prowizoryczny sposób rozebrać, bo nie było innej możliwości, a był potrzebny, żeby to już.
Jedno łożysko jest tu wyrzucone na śmietnik i simmering, tu resztka blaszki. A drugie łożysko niestety nie istnieje. I czekamy, jutro prawdopodobnie przyjdą nowe. Przymierzymy nowe, czy będzie wchodziło ciasno, bo jeżeli nie, no to trzeba będzie szukać kogoś, kto nam to mobilnie napawa i roztoczy, zregeneruje gniazdo. Tak jak w koparkach. I sprzęt...
Mamy pilniki, nie?
A, o, pilnik, ale płaski czy trójkątny? O, tu jest reszta łożyska, które zostało z obrotu. Dwie połówki bieżni wewnętrznej i luzem wszędzie te kulki, wałeczki. Także podejrzewam, że może być nieciekawy, nie wiem, tam z drugiej strony słabo widać, bo wszystko w tawocie, ale na razie nie czyszczę, żeby nie rdzewiało. Przyjdą łożyska, to wtedy wszystko wybiorę, przymierzę, wybiję stare bieżnie i będziemy myśleć, co z tym dalej, ale najlepiej, im szybciej, tym lepiej, bo chłopaki czekają w lesie, także łożyska zamówione prawdopodobnie jutro będą, jak się uda. Także ja idę na razie zwalczać dalej skrzynię w czwórce, bo tu pogoda też mi nie pozwala na stanie na podwórku. No i późna noc, czy późna, może nie późna, 20 dochodzi. Udało mi się, co mi się udało? Przejrzeć całą skrzynię pośrednią, założyć skrzynię pośrednią na silnik, dokręcić. Teraz podjechałem sobie wciągareczką z góry skrzynią biegów, skręciłem na gotowo, wszystkie śruby już docisnąłem fest. I teraz sobie mówię, podjadę tyłem, a znalazłem problem z tyłu. Pomimo dociśniętej nakrętki atak wykazywał lekkie luzy. Odkręciłem, ściągnąłem, opuściłem koło pośrednie. I co? Łożyska są w porządku, tylko ktoś dał za dużo podkładek międzyłożyskowych, dystansowych. Tak nie mam tutaj nigdzie, chyba nie, wyniosłem. Wyciągnąłem łożysko, wyciągnąłem jedną setkową podkładkę, założyłem. W tej chwili jest gwint odtłuszczony z powrotem. Wszystko jest przygotowane. O, nakładamy to. Nakładamy. Teraz ta podkładka jest ze szerokim, tam mi nie wejdzie. Dobra, mamy tą. Zaraz to sobie ładnie wyczyścimy wszystko. Szmatka nasączona w nitro. Myślę, że jak teraz nakrętkę oczywiście damy zapobiegawczo nową, żeby nie było jakichś tam problemu. O, już, klej mi zamarzł. No i dobra, udało się. Powtarzam się z tym no i dobra zazwyczaj, ale... O, tutaj ładnie No. Dobra jest, zagięte, dokręcone. Tu niestety nie mam nakrętki KM, a nie chciało mi się rzeźbić na momencie, bo już jest późno, mówię. Dokręcona do oporu, dowalona po staropolsku. Muszę naprawdę sobie kupić ten klucz KM, bo tak brzydko to wygląda po tym przecinaku. Teraz co? Koło pośrednie. Wkładamy ośkę, tu ośkę, oczywiście takim wybijakiem kinetycznym wyciągam, bo jest najwygodniej. Teraz wbijam ośkę, zabezpieczam i idę do domu. Nie będę się tu sam szarpał po tej mojej posadce z tym wózeczkiem. Jutro przyjdzie tata rano, we dwóch go skręcimy. Znaczy, aby zsunąć, ja sobie skręcę. Wtedy zrobię jeszcze kapitalny remont przystawki. Czy remont? Może nie remont, tam parę drobiazgów w niej wymienię, bo już znalazłem przyczyny. I co? I tyle. Jak zrzucimy, spłowimy, to trzeba będzie dokręcić wszystkie duperele, wystawić go na podwórek. Założymy kabinę i będziemy dalej działać. Kolejny dzień, udało się zsunąć. Raz, dwa, trzy, pięć, osiem. Wczoraj nakręciłem nakrętkę na klej, zagiąłem, jak widzieliście. Ona sobie spokojnie zastygła. Dzisiaj mój taki patencik na spławianie, mam sobie pręty gwintowane, szesnastki przygotowane. I sobie wkręcam tu, tu na dole, w takich miejscach, żebym mógł je teraz wykręcić, wyjąć, wiecie, o co chodzi. Tu jeszcze mamy szparę, bo nie dokręciłem dolnej szpilki, zaraz tu od razu na rogu łapię, bo już wyjąłem wszystkie wózki spod spodu, a dokręciłem górne śrubki, także zaraz, żeby nie skantować, próbujemy. O. Śrubki sobie tu wszystkie pokładę, żeby nie pogubić. Uszczeleczka z tych takich fajnych, grubych, co mam dostęp, założona. No, muszę trochę podlewarkować chyba jednak. Także zaraz tutaj wszystko połapiemy, poskręcamy. 80 ma to do siebie, że tego spłowienia się nie da pneumatem za bardzo zrobić, bo nie ma miejsca na nasadki tam tutaj w zakamarkach, no ale nie takie rzeczy się robiło. Jak skręcę, to się włączę. No i udało się, przystaweczka złożona, wymieniona manżeta, wymieniona tuleja, wymienione pierścienie. Tarczki były w stanie idealnym, więc ich nie wymieniałem, jak i przekładki. Teraz tutaj przychodzi, zaraz mamy jeszcze kupione nowe o-ringi. Od razu sprawdziłem sobie przed chwilą powietrzem, ładnie się zaciska. Tu stare.
Tutaj mam stare części. Oczywiście filtr oleju wyjąłem, bo jak było zmienione na nowy, jeden i drugi. Już będzie widać, tu jest taki brokat, że cholera by się zapchało. Dobrze, że zmieniłem od razu. I gdzie jest ta tuleja? Gdzieś tu, o, tu jest ta z napędu. Ta z napędu miała już wyżarte, widać pewnie dwa takie rowki, w których chodziły pierścienie, się już wytarły. Także wymienione są tuleja wymienione. Tutaj z tej strony co zrobiłem? Poskładałem już sporo rzeczy. <clears throat> Przepraszam. Obudowa filtra ssawnego plus nowy filtr. Nowy filtr obwodu mikropompki. Rureczka jedna założona, rurka do pompy. Chyba pierwszy raz trafiam Ursusa, który ma co do jednego uchwytu od fabryki. Jednak widać, że on nie był rozbierany od nowości i w jednych rękach. Tu jest ta oryginalna kość, co się rzadko naprawdę zdarza. Tu jest oryginalnie na wszystkich rureczkach, nie na wężu. Tu jest oryginalna blaszka, tu są blaszki, tam jest blaszka do rurki. Z tej strony wszystko poskładałem. To czy wszystko? Prawie. Zostało mi zaraz przystawkę zamontować, bo póki nie mam dekla, górą sobie olej wlejemy. No i z tej strony to nie jest tak, to się tak wydaje, odsunąć, skręcić. Rurka do pompki tłoczkowej, tak. Rurka do powietrza, rurka do manometru. Do wspomagania jedna, druga. Przepraszam, że się zasmarkałem. Wspornik dźwigni hamulcowych z pompkami, przewody hamulcowe. Wszystkie były tutaj uczepione, tu, tu, ręczny, nieręczny, blokada. Tu jeszcze dwie rurki do WOMU, które będę musiał złożyć. Mam nadzieję, że sięgnę za butlą. Cała pneumatyka była na nowych podkładkach tych fibrowych, czy jakich, jak to nam ebonitowych złożona. Tu oczywiście muszę poszukać jabłuszka tak zwanego, tego przegubu do gazu, bo był uszkodzony, połamany. I co więcej, no i tu chyba mamy wszystko. Podnośnika na razie nie dokręcam, jest tylko wstępnie przyłapany, aby się nie kurzyło, bo co? Bo podnośnik będę musiał zdjąć do założenia kabiny. Kto to robił, to wie oczywiście, o co chodzi. No i co? I zaraz tutaj ciągiełko. Zakładam przystawkę, zalewam górą olej, chociaż podnośnik będę zdejmował jeszcze, to może nim wleję w sumie. W sumie rację, tak będę zdejmował. A do podnośnika muszę uszczelniacz na tłoku zmienić, także co? Biorę się, tam forwardera tata przygotował, bo dzisiaj chyba będzie, albo jutro człowiek, który w forwarderze będzie niestety musiał roztoczyć, napawać albo coś zrobić otwory pod łożyska, bo są rozbite. Także mobilne tulejowanie zamówiliśmy. No i co? Ja się biorę, skręcam, żeby może jeszcze dzisiaj kabinę zarzucić. Chociaż nie wiem, czy się uda, bo jest już po 15. No dzień długi, może zdążymy, bo jest długo widno, także nie gadam długo, biorę się za skręcanie dalej.
No i jak zwykle nie zdążyłem włączyć kamery. Założyłem na szybkości instalację, najważniejsze rzeczy z olejowych. Dolny kociołek odpowietrzyłem. Zalałem olej do skrzyni, zalałem płyn do chłodnicy. Właśnie zrobiłem pierwsze odpalenie, zanim założę wszystkie duperele. Tutaj pociekło, bo nie docisnąłem, przeoczyłem jedną nakrętkę. Resztę wszystko było w porządku. Także teraz docisnąłem, podłożyłem w razie czego szmatę, jakby kapało, żeby nie na ziemię. Zapaliłem. O, WOM się kręci. Przelew mikropompki jest tam. Smaruję dyferencjał. To jest, podgiąłem rurkę, to jest rurka od pompki tłoczkowej, od podnośnika tej zasilającej, wspomagającej. O, także ten. Wałek coś słabo hamuje, ale tego nie było w planach naprawiać. Też na razie jeszcze jest nieodpowietrzony też może, wie. Nie, teraz fest przyspieszył ładnie. Teraz wyłączę z powrotem. Zwalnia, on się musi odpowietrzyć też z drugiej strony. Ciśnienie oleju, o, dla tych, co zawsze płaczą, że jest za mało, to patrzcie. Tu jest na 9, ale zegar jest zepsuty. Obrotomierz coś tam pokazuje, tutaj nic nie cieknie, przełączymy żółwia. O, słychać po silniku. Teraz na żółwia. O, i słychać skrzynię na zając szybciej. Na żółwia wolniej. I teraz, tak jak mówiłem, dla niektórych właśnie będzie słychać skrzynię, bo przy szybkiej skrzyni to wszystko się dwa razy szybciej kręci. To jest po pierwsze. A po drugie, to też są nowe koła zębate, to nie wszystkie. One się muszą między sobą ułożyć, pojeździć. I teraz trzeba się nauczyć na nowo jeździć, bo będzie zgrzytać. O, to, że niektórzy mówią, to w każdym Ursusie słychać. Dajemy gazu tam obroty o 800, 600, 700, 800 i już nie słychać. A jak niektórzy stawią obroty, że on gasi na pierdzie, to będzie słychać, bo nawet diesel nie powinien chodzić w takich obrotach. No ale dla przypomnienia sytuacji. Dobra. A przełączymy na żółwia. Damy troszkę gazu i zobaczymy. A, nie ten guzik.
A słucham, co to kurna? Już się skrzynia rozpada? A ja położyłem blachy na schodkach i spadły, czy tam na błotniku. Na razie zamontowałem jedną baterię, tak jak klient sobie chciał, bo przywiózł mi dwie. Ale tu jest rozrusznik ten szybko obrotowy. I mówił, że zobaczymy rano, jak zapali, ale na razie było fajnie. Jak na jedną bateryjkę? Powiedziałem bez gazu. I tak odpalił. On już sobie chwilę chodzi, to jest ciepły, także spokojnie. Trochę ma mało dawki jak do turbo. I włożyłem mu na próbę po konsultacji z klientem tulejkę do robienia pół. Tą od Przemka Zelmy. Ale tulejka ma jeden minus. Nie mam pierścieni uszczelniających i teraz pewnie nie będzie robił pół. Nie będzie, bo... Dobra. Nie będzie robił pół. Kabelek zgasimy. Bo tutaj tulejka się obraca, nie ma uszczelnienia i tędy dymi. Także. Dobra, płyn chłodniczy jest zalany. Zaraz zobaczymy, czy się odpowietrzył. On pochodził sobie z 10 minut. Bo zanim poszedłem, przyniosłem kamerę, to on sobie pyrkał. A zanim sobie przypomniałem o kamerze, to najpierw wchodziłem w koło, sprawdzałem, czy nie cieknie nigdzie. Także chyba nie jest źle. Co tu będę wam marudził? Teraz się olej spienił, ale to przez to. O, dałeś gazu, no. Brawo, szybko po szmata lecimy, bo ochlapałem.